OpenAI właśnie zmieniło zasady gry dzięki nowej funkcji agentów A I. Od teraz ChatGPT może wykonywać za ciebie pracę całkowicie automatycznie. Mało tego, robi to taniej niż inżynierowie z Afryki lub Indii.
I ten, ten.
Wszystko bez twojego udziału, bez skomplikowanej konfiguracji czy dziesiątek godzin nauki. Koniecznie oglądaj do końca, bo ostatni z przykładów może zarobić dla ciebie dziesiątki tysięcy złotych. Aby zrozumieć zasadę działania agentów, musisz poznać różnicę między automatyzacją. Do pewnego radzieckiego uniwersytetu zostali wezwani najwybitniejsi uczeni, naukowcy i profesorowie, aby wykonać pewne zadanie. Mieli oni obliczyć długość szklanej rurki o średnicy jednego centymetra, gdy wlejemy do niej wszystkie wody z rzek, jezior, mórz i oceanów. Po dwudziestu jeden latach obliczeń radzieccy naukowcy spójnie doszli do wniosku, że rurka będzie taka długa, że ja pierdolę. Różnica między agentem A I a automatyzacją jest tak wielka, że ja Automatyzacja jest jak przepis lub surowa lista zadań.
Pierdolę!
Wykonuje ona tylko te kroki, które zostały wcześniej wyszczególnione. Gdy coś wyskoczy na jej drodze, na przykład jedno z narzędzi zawiedzie, wszystko się sypie. Z kolei agenci są o wiele bardziej dynamiczni. Mają dostęp do zewnętrznych narzędzi, takich jak Excel, dysk Google, PowerPoint, potrafią dowolnie zmodyfikować kroki, aby uzyskać swój cel. I gdy stanie im coś na drodze, agent dostosuje taktykę w locie. Okej, udało nam się przebrnąć przez nudną teorię. Przejdźmy teraz do części praktycznej. Funkcja agenta w czacie G P T działa w ten sposób, że ma dostęp do swojego wirtualnego komputera i wykonuje zlecone przez ciebie zadania. Przegląda internet, tworzy prezentacje czy analizuje twój kalendarz i rezerwuje spotkania sprzedażowe. W przeprowadzonych testach przez OpenAI agent dostał zadanie, aby zaprojektować naklejkę oraz zlecić ją do wydruku. System poprawnie zaprojektował naklejkę, znalazł firmę specjalizującą się w ich wydruku, a następnie wypełnił formularz do zakupu. Rzeczy, której nie udało mu się zrobić, to przeprowadzenie zakupu. Może i lepiej, że na ten moment działa to w ten sposób. Dzięki temu unikniemy kosztownych pomyłek. Jak skorzystać z tej funkcji? Aby skorzystać z tej funkcji, musisz mieć płatną wersję czata G P T. Możemy go uruchomić, klikając narzędzia i widzimy nowość. Tryb agenta. Na ten moment możemy wykorzystać go czterdzieści razy w miesiącu. Jednak z całą pewnością limity będą się zmieniać. Widzimy tutaj sugerowane przez G P T polecenia. Zapisz mnie na zajęcia jogi na przyszły tydzień. Zaplanuj dostawę artykułów spożywczych na jutro i tak dalej. Kolejna zakładka raporty. Tutaj dostajemy sugestie dotyczące raportów, na przykład zbadaj globalne przepisy dotyczące transgranicznego przesyłania danych. Następna zakładka to działanie, na przykład kup plecak dla dziecka, który mogę prać w pralce, lub umów mnie na wizytę u fryzjera na przyszły weekend. Następnie mamy arkusze kalkulacyjne. Od teraz czat może znaleźć nam zbiór danych lub liczb i posegregować je i sformatować w Excelu.
Fajna oszczędność czasu. Kolejną funkcją jest tworzenie prezentacji. Nasz agent kondensuje duże zbiory informacji w przyjemną do oglądania prezentację w PowerPoincie. Dobra, przejdźmy do przykładów i praktycznych zastosowań tego systemu. Wpisuję polecenie, które ma za zadanie znaleźć dla mnie najtańsze nowe części komputera o przygotowanej wcześniej przeze mnie specyfikacji i wytycznych. Części muszą być dostępne w polskich sklepach. Dodałem także wzmiankę, że może również zrobić listę części alternatywnych o wyższym współczynniku opłacalności i podobnych lub lepszych parametrach technicznych. Ok, i po przesłaniu polecenia nasz wirtualny pracownik zabiera się do tworzenia raportu na ten temat. Możemy podejrzeć jego pracę, zobaczyć, na jakie strony wchodzi i co robi w danym momencie. W tym miejscu możemy zmieniać widok i podglądać jego pracę w takiej perspektywie. Zapomniałem dodać, że komputer ma być w kolorystyce czarno-czerwonej, ale to nie problem. Na tym etapie wciąż mogę dopisać kolejne wytyczne do mojego zadania, a agent bez przerywania pracy dostosuje odpowiednie kroki, aby uzyskać cel. Należy uzbroić się w cierpliwość, ponieważ może to potrwać od kilkunastu do kilkudziesięciu minut. Więc na razie system jest w miarę wolny. Użyłem tutaj przykładu komputera, jednak system równie dobrze poradzi sobie z innymi przykładami. Na przykład znalezieniem jeansów o podanym wymiarze, stylu i cenie, czy nawet w przygotowaniu wesela. W tym czasie, gdy agent będzie wykonywał pracę, ja wykonam dokładnie to samo polecenie i zobaczymy, kto zrobi je szybciej. Więc włączam stoper i zabieram się do pracy. Wykonałem to zadanie w dwadzieścia trzy minuty. Czatu zajęło to zaledwie osiem, co oznacza, że jest cztery razy szybszy od człowieka. Co do dokładności również system mnie pokonał, analizując przez te osiem minut ponad dwieście stron internetowych. Następny przykład. Teraz chcę, aby ChatGPT zaplanował za mnie wakacje, porównując ceny, dostępność hoteli i pogody. Chcę również, aby przygotował dla mnie listę najlepszych atrakcji w rejonie. Na sam koniec ma stworzyć prezentację, która przedstawi mi wszystko czarno na białym. Dobra, wygląda na to, że zadanie zostało wykonane poprawnie. Pomijając wygląd tej prezentacji, który jest gorszy niż panorama Sosnowca, to zdaje się, że nadrabia treścią. Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz zobaczyć film o tworzeniu ładnych i profesjonalnych prezentacji z A I. Dostaliśmy porównanie ceny, analizę pogody, dostępność hoteli i listę najlepszych atrakcji. Patrząc na to, co już potrafią agenci A I, możemy się spodziewać, że w niedalekiej przyszłości wspomogą pracę wielu sektorów. Są też poważnym zagrożeniem dla niektórych stanowisk pracy, dlatego nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, aby nie przegapić rewolucji A I.
Dobra, czas na ostatni przykład. Pozwoli nam on zyskać przewagę nad konkurencją. Działa to w ten sposób, że system przeprowadza dokładne badanie konkurencji w celu wyszukania wszystkich słabych oraz mocnych stron ich działalności. Analizuje social media, stronę internetową, ceny, usługi, lokalizację, branding, S E O. Tworzy nawet konia trojańskiego, którego możemy do nich wysłać. W postaci maila z zapytaniem od rzekomego potencjalnego klienta. W rzeczywistości zapytanie to pomoże mu odkryć informacje, które są niedostępne od ręki. A to wszystko zapisuje nam w pliku w Excelu. Brzmi ciekawie? Zobaczmy więc, jak działa w praktyce. Zdaje się, że zadanie analizy konkurencji na rynku toalet przenośnych nie sprawiło mu żadnego problemu. Przeanalizował takie aspekty jak kluczowe produkty i usługi, cennik, media społecznościowe, stronę internetową, najnowsze wiadomości. Stworzył również dla nas konia trojańskiego, o którego poprosiliśmy w poleceniu, oraz wykonał prezentację z najważniejszymi informacjami, która nie robi szału. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dzięki za oglądanie i do następnego.